Witam Was, kochani, w czytaniu na 19 marca. W tym dniu Księżyc będzie w takim układzie, w którym może przynieść uczucie wewnętrznego napięcia i konfliktu. Także to czas, kiedy Twoje, moje, Wasze, nasze głęboko zakorzenione pragnienia i aktualne cele mogą wydawać się niezgodne. Postarajmy się zrozumieć swoje emocje w tym dniu i to, jak one wpływają na nasze decyzje. Balansowanie między tym, co chcemy, a tym, co musimy zrobić, może wymagać elastyczności, otwartości na kompromisy. Zobaczmy, kochani, co znaki mówią. Co dla ryb? Co dla ryb? Dla ryb mamy kartę klęski, piątka mieczy, klęska przegrana, kochani, dlatego, że to może mówić o klęsce i przegranej, jeżeli będziemy podejmować nie taką taktykę walki niefajną, nieetyczną i związaną z jakimiś oszustwami. Unikajcie oszustw, a unikniecie klęski, bo jeżeli będziecie walczyć z czymś jak należy, tak, opierać się na faktach, na sile, na tym, co już zbudowaliście, to wygracie. Prędzej czy później prawda wyjdzie na jaw. Co dla barana? Co dla barana? Karta kapłan. Związana z takim autorytetem moralnym. Będziecie w tym dniu bardzo tacy dla innych będziecie autorytetami i będziecie bardzo dobrymi przyjacielami. Być może będziecie mieć jakieś zapytania od innych, co zrobić dalej. <clears throat> Będzie to związane <clears throat> z waszym doświadczeniem. Co dla byka? Drogie byki, karta księżyc. Bardzo dobra karta, ale związana niestety z iluzją i z takim kłamstwem. Uważajcie na to, jak widzicie pewne sytuacje, bo pamiętajcie, że czasami ten pierwszy rzut spojrzenia na coś nie oznacza, że tak coś wygląda. Uważajcie na te iluzje w tym dniu i jeżeli możecie, to nie podejmujcie za dużo decyzji takich ważnych. Co dla bliźniąt?
Dwójka buław. Kochani, jest to karta związana ze zwycięstwem i parciem patrzeniem niestety na przeszłość, co powoduje, że izolujecie się od ludzi. Macie autorytet, macie niezależność, samodzielność, ale skupiacie się na tym, co jest już za wami, co już zostało zrobione, co powoduje też, że izolujecie się od ludzi, więc otwórzcie się na przyszłość i na to, co nowego wam przyniesie świat. I jakie działania jeszcze można podjąć. Co dla raka? Co dla raka? Piękna karta rycerza buław. Będziecie spontanicznie działać, podejmować fantastyczne decyzje, tak z taką lekkością i te działania będą powodować, że będziecie odkrywać siebie na nowo, taką przygodę życia wchodzić. Co dla lwa? Dla lwa dziesiątka pentakli, czyli karta dobrobytu. To jest karta związana z sukcesem, ze stabilnością i bezpieczeństwem. Jest to związana karta na pewno z tym, że macie wszystko i delektujecie się tym z innymi, tym waszym sukcesem. Przebywacie w bardzo takiej stabilnej sytuacji. Skupiacie też czas na rodzinie. Co dla panny? Dla panny król buław. Król buław to karta działania, podejmowania działań takich konkretnych. To będą działania związane z dużymi decyzjami. Być może w jakiejś pracy podejmiecie konkretne działania. Być może będziecie w domu podejmować jakieś działania, ale będą to działania konkretne, takie, ja bym miała wrażenie, że takie trochę będziecie z tymi działaniami tak jakby regulamin swojego życia układać. <laughs> Albo innym. Taki autorytarny taki charakter będą mieć te działania. Co dla wagi? Dla wagi mamy niestety piątkę pentakli. To karta biedy. Coś poszliście w niewłaściwym kierunku i niestety to spowoduje u was albo strach przed utratą jakichś materialnych rzeczy, albo utrata, problemy finansowe. Natomiast będziecie mieć wsparcie ze strony bliskich, więc skorzystajcie z tego.
Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona piękna karta Koło Fortuny. No, jak to się mówi, los kołem się toczy. Wasz los zaczyna na nowo przybierać nowy obrót i ta karta oznacza początek nowego etapu w życiu, zmiana przeznaczenia. Mówi się, że raz na wozie, raz pod wozem. U Was jest już zdecydowanie to na wozie, ale nie będziecie mogli się uniknąć tych zmian. To jest karta, która no, będziecie musieli ulec, być uległym, bo już nie będziecie mogli uniknąć tego. Będziecie musieli zaakceptować zmiany, które niekoniecznie będą, niekoniecznie dadzą Wam się przyzwyczaić do nich. Niekoniecznie dadzą ten czas. Dobrze, co dla Strzelca? Dla Strzelca mamy kartę Sprawiedliwość. Jest to karta związana z wyznaniem prawdy, dostrzeżeniem u kogoś pewnych rzeczy i powiedzeniem mu w oczy tego, co się tak naprawdę myśli o tej osobie, opierając się oczywiście na faktach. Być może będzie trzeba rozważyć stanowiska dwóch stron, które będą miały swoje zdanie na dany temat i to będzie takie trudne do zdecydowania, bo każdy będzie miał swoje racje. Co dla Koziorożca? Dla Koziorożca as mieczy. No proszę bardzo. Będziecie w tym dniu bardzo tacy świadomi i podejmować takie myślenie, które tak naprawdę przyniesie Wam koncentrację i być może rozpoczęcie jakichś konkretnych działań. Będziecie mieć pomysły, będziecie z łatwością się komunikować. Jeżeli macie jakieś spotkanie na ten dzień, no to zyskacie kogoś słowem zdecydowanie. Pokażecie ze swojej strony swój sposób myślenia, który się wszystkim spodoba. Zabłyśniecie. Co dla wodnika na 19 marca? Kochankowie. Bardzo dobra karta związana z podejmowaniem decyzji, albo takim rozstajem dróg, albo zejściem się czyichś dróg. Oczywiście to może być związane z zakochaniem, z romansem, ale też wybór pomiędzy ważnymi celami. Na pewno też odejście w dorosłe życie. No i tak, kochani, przebrnęliśmy przez 19 marca. Dziękuję Wam bardzo i subskrybujcie, komentujcie, polubiajcie, będę Wam wdzięczna. Buziaczki, trzymajcie się.